3, 2, 1.
Dupa, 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 dupa.
Coraz więcej pasażerów kupuje
No, ja to samo miałem wczoraj, spoko, spoko.
bez ważnej legitymacji.
Kiedyś byłem laryngologiem, niestety wyrzucili mnie ze szpitala. Źle. Czekaj.
Bo najzwyczajniej chcą zaoszczędzić. Nie, no ja pierdolę.
Poczekaj chwilę. Chłopak wspominał, że bilet był podróbą. Czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Chłopak wspominał, że bilet był podróbą. Ale... Czekaj, jeszcze raz. Nie, jeszcze raz, czekaj, bo źle. Czekaj, no nie, no. Czekaj, dobra, jeszcze raz. LOL. Miejcie bilety, bo inaczej was na...
<laughs> Czekaj.
Interes nieźle się kręci. A co to było? Interes nieźle się kręci. A w weekend nawet... Dzień dobry. Czy ktoś mi tylko na... A w weekend... Nie jest źle. No. Interes się kręci w ciągu dnia, potrafię zarobić dwa koła, a w weekend nawet o setkę więcej. Mam do pomocy jeszcze dwóch kumpli, którzy oczywiście znają się na rzeczy, ją.
Waszymi nieprzyjemnymi incydentami... Mogę jeszcze raz? Przedstawiam wam...
Jaki plan?
No co? Jeszcze raz, jak to było?
A potem co? Znowu szarpanina i akcja.
No co?
<laughs> Nie myślałam, że... Nie, jak to było?
I nawet nie wiem, czy 2 złote na taksówkę starczy. Mam kasy na bilet i nawet nie wiem, czy na...
Na.
No! No nie śmiej się!
Nie śmiej. Tak.
Głośniej muszę mówić.
Głośniej. Nie będzie słychać, serio. No.
I nie przerywaj.
O, mniej więcej tak jak teraz powiedziałeś. Siema.
No dobra, bierę. Ja no, nie mogłam jej przepuścić. Nie. Nie nagrywasz tego, prawda? Nie. I te 10 groszy. Dobra.
O co chodzi?
Gówno, a nie serial internetowy.
Słucham, coś panu nie pasuje jeszcze raz listę publiczną.
Teraz listę publiczną to można nagrywać.
Jesteście gorsi od pijaków.
Tak?
Studentów pan obraża, proszę pana.
Studenci, kurde.
tak, Studentów.
Cio! No już zapomniałem. Proszę pani, ten bilet jest wyprany w Perwollu. <laughs> Na dodatek, k***a. Proszę spojrzeć, proszę spojrzeć.
W ogóle gdzie jest podrabiany? No. No!
Patrzcie na mnie, kontakt wzrokowy. A teraz poproszę... A teraz poproszę dokumenciki, na które pani płaci. Teraz poproszę dokumenty. Zrozumiano? Nie. Zrozumiano? Zrozumiano? <laughs> Zaraz znajdę. Dobrze było.
Z biletem jest jak z kiblem, zapomniałem tekst. Grzeczniej, bo zamiast zaraz.
Lecisz z początku, uwaga!
Dobra.
Jazda!
Ej, ale...
Skoro miałeś
No.
I po jakiego... <laughs> Ja nie chcę tej pokazać.
No dobrze było.
Po jakiego... Aha!
<laughs> Jeszcze raz.
Ja nie...
Aha! Jest. Eee!
Cholera!
Eee!
Cholera jasna, Leszek! Wiesz?
Eee! A kanałowa se
No już niego nie ma.
Grzesiek, kanary!
Jeszcze raz.
Start. Do skutku, do skutku. Nie śmiej się. Nie śmiej się.
No ale to leci, kurde, w tą...
Ale tak! O! Ej, no nagrywasz? Dobra.
A pan odpowie za... Za co? A pan od... No co się śmiejesz tej?
Tak. Dobra, jeszcze raz.
Odejdź.
Złek.
Pokazujesz właśnie, jakim jesteś chamem! Sam kazałeś mi macać klientów i...
Zajebiste!
Wiedziałem!
Ej, to będzie na afterscenie. Ej, zajebiste, jest?